Witam Was serdecznie, jestem Liteon czterdzieści cztery. Chciałbym Was dzisiaj zaprosić na e, otwarcie paczki e, z tym oto urządzeniem, czyli Karcherem K trzy, czyli zwykłą, zwykłą po prostu myjką e, ciśnieniową. Ja co prawda mam już jedną myjkę, ale ona jest dosyć słaba, nie ma turbodyszy, jest siedemdziesiąt tylko barowa ciśnienie, tak? W związku z tym no, mycie czegokolwiek jest dosyć powolne, uciążliwe. Ta ma regulowany, regulowane ciśnienie od dwudziestu do stu dwudziestu barów, także jest zdecydowanie większe od tamtej. Zdecydowanie większą ma wydajność, no i też ma właśnie tą turbo głowicę, dzięki której bardzo dobrze się myje właśnie bruk, a o to mi głównie chodzi. Ok, otwieramy, zobaczmy, co jest w środku. Wersja K trzy to jest druga z rzędu, pierwsza to jest wersja K, taka mniejsza, K dwa to jest K trzy i właśnie są takie oznaczone oznaczenia bodajże po K siedem. Ale to już oczywiście są sprzęty bardziej profesjonalne. Mi do zastosowań takich domowych jak najbardziej wystarczy. Co mam w zestawie? Pierwsze co to mamy przewód tutaj. Przewód, z tego co pamiętam, jest chyba sześciometrowy. Ok. Dokumentacja. Dokumentacja. Teraz tak, tutaj mamy, o, fajna rzecz, w sumie to sobie odstawmy tutaj może. Tutaj mamy, słuchajcie, końcówkę na szybko złączkę, dzięki której nie trzeba się bawić w przykręcanie na stałe jakichś tam węży do yy, myjki, tylko po prostu sobie podłączamy szybko złączką i także samo szybko możemy to wtedy sobie rozłączyć. Tutaj mamy jeszcze, słuchajcie, jakieś cztery śrubeczki, wkręty. To są wkręty takie do, do metalu, z tego co widzę, do plastiku tudzież. Niech sobie na razie będą, zobaczymy, do czego one są. Zobaczmy dalej, co mamy. No i dalej już się składa urządzenie, czyli mamy tak, rączkę z elementem, na którym możemy sobie zawiesić właśnie przewód, ten ciśnieniowy. Do tego mamy kółeczka, takie kółeczka plastikowe, dosyć duże. Ok, czyli jedno. Tutaj mamy drugie kółeczko. Od razu sobie zdejmę te papiery. Dobra. Co tutaj jeszcze mamy? Kolejna jakaś część obudowy. Zaraz sprawdzimy, jak to się montuje.
No i mamy pistolet. Pistolet, słuchajcie, który chyba sam w sobie już działa jako element, jako element właśnie, który możemy spryskiwać coś. Zaraz to sprawdzimy jeszcze. No i mamy już urządzenie samo. Jak tu się najlepiej do niego dobrać? Dobra. Karton na razie odstawię, tam są jeszcze dwie rzeczy, ale to za moment, za moment do tego dojdziemy. Teraz, żeby to nie spadło. O. Sama, słuchajcie, myjka jest, jak widzicie, dosyć mała. Kompaktowa budowa. Zaraz zamontujemy sobie na niej kółeczka. A co jeszcze mam w kartonie? Bo właśnie, bo o tym zacząłem mówić i dokończyłem. Tutaj mamy, słuchajcie, jeszcze dwie dysze. To jest tak zwana turbodysza. Turbo, turbodysza, ona ma tu już ruchomą końcóweczkę. Jak myjemy, to po prostu powstaje takie właśnie zawirowanie, które zdecydowanie lepiej, czy dzięki któremu zdecydowanie lepiej właśnie czyścimy yy, bruk. I mamy zwykłą jeszcze szczotkę. Tu sobie coś widzimy, przestawiamy. No dobrze, słuchajcie, yy, szczoteczki na razie odłożymy i spróbujmy złożyć urządzenie. Zacznijmy może od kółeczek. Kółka są, z tego co widzę, tylko wciskane, czyli wystarczy po prostu przyłożyć. O, zaskoczyło. Bardzo proste. I druga strona. Dopowiem Wam jeszcze, że to urządzenie jest dosyć fajne, z tego względu, że ma tak, ma zbiornik, do którego y, możemy wlać płyn, który dozujemy odpowiednio, sobie możemy wybierać ilość tego płynu. Y, możemy też, y, czy nie możemy też, tylko mamy, ma też filtr, y, co jest bardzo istotne, ponieważ słuchajcie, w wodociągach jest bardzo dużo różnego rodzaju syfu, piasek i inne części, jakieś i organiczne, i, i, i syntetyczne też, nawet wyciągamy ostatnio kawałek folii z takiego urządzenia, które służy do czyszczenia właśnie yy, kostki, bruku, czegoś takiego. Yy, zapchało się oczywiście, bo w poprzedniej wersji mojej myjki nie było czegoś takiego jak filtr. No i to niestety spowodowało zapchanie. Bardzo szybko zresztą, to po paru minutach zapchało się. Tutaj już ten problem jest rozwiązany dzięki temu, że jest wbudowany filtr. I teraz tak, tutaj zobaczcie, ten plastik ma cztery otwory, a tam były cztery, a tam były cztery właśnie śrubki. A jeszcze może Wam powiem, że Dodatkowo jeszcze był taki płyn. Płyn do, środek do czyszczenia tworzyw sztucznych. No tak po prostu był w, w komplecie. Za bardzo to on mi nie jest potrzebny. No ale był w komplecie. Ok, spróbujmy to teraz złożyć. Ok, dobra. No i co, nie chce się wcisnąć do końca? Czy to już jest koniec? Chyba koniec. O, teraz na pewno. O, czyli tak to wygląda. Dobra, to teraz zostało jeszcze zamontowanie tego plastiku i przekręcenie czterech śrubek. Teraz tak, to możemy sobie zamontować tutaj, czyli szybko złączkę do ogrodowego węża. To wystarczy, słuchajcie, ręcznie dociągnąć. No tyle, na ile mamy siły, nie trzeba tym niczym przykręcać. To się ładnie uszczelnia. Ok. No i co mamy tutaj? Słuchajcie, no tutaj musimy podłączyć gdzieś ten nasz wąż. Końcówki widzę są identyczne, czyli obojętnie jak go podłączymy. Wkładamy, przyciskamy i już jest zamontowane. Z drugiej strony mamy coś podobnego, czyli tak trzeba wysunąć, niekoniecznie wyciągnąć, włożyć i wcisnąć z powrotem. Tylko trzeba włożyć do końca. O, i jest. Ok. No to mamy to wszystko. Do tego właśnie jeszcze montowane na sam pistolecik głowicę. I to też powinien być szybki montaż. Czyli wkładamy i przekręcamy i już jest zamontowane. Tak to się, słuchajcie, prezentuje. Ok. Czy to się tak da zamknąć teraz? Nie, trzeba zdemontować. Czyli wciskamy, przekręcamy i już. No i z tego co widzę, Karcher oczywiście musi mieć swoje, e, swój rodzaj gniazda. Troszeczkę inny. Ja chcę użyć teraz poprzednich e, rzeczy, które używałem do tamtej myjki, to już trzeba po prostu jakąś przejściówkę kupić. Ok. Czy tu jest gdzieś miejsce? Jest gdzieś miejsce, zobaczcie. Jak fajnie pomyślane to jest. Tu możemy sobie wcisnąć. O, jedna końcówka i druga.
Także fajne, kompaktowe urządzonko. sto dwadzieścia barów. Tutaj mamy pojemnik wyciągany. Jak go się wyciąga? Trzeba pchnąć z tamtej strony. Czy jak to jest? Czy od spodu, czy jak? No właśnie, jak to się wyciąga? Chyba z tamtej strony, bo to jest poszerzane do tyłu. Czyli co? Czyli tu. Tak, tak to się ściąga, zobaczcie. Pojemnik cały powinien wyjść. O, można go wyciągnąć, wypłukać, zatankować. Tankować można tutaj też. Wkładamy do środka i gumowy koreczek. Z, tutaj jest odpowietrznik. No i tak to się, słuchajcie, prezentuje. Cała złożona, yy, cała złożona myjka ciśnieniowa. Na razie nie podłączona, bo nie podłączamy na sucho, to trzeba mieć podłączoną wodę, słuchajcie, do tego, yy, żeby nie zepsuć silnika. Yy, dodatkowo mogę powiedzieć, że K trójeczka, nie wiem czy wszystkie, ale akurat K trójeczka ma możliwość pobierania wody ze zbiornika, także nie musi być to ciśnienie z wodociągu, tylko może być po prostu zbiornik, ona sobie sama tą wodę zaciąga. Także bardzo fajne urządzenie. Pokażę Wam jeszcze ją tak dokładniej. O, tak wygląda. Tak wygląda w całości. Ok. Mam nadzieję, że filmik się podobał. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Zapraszam do oglądania następnych. Trzymajcie się, do następnego. Cześć.